Mamy 5:30. Dzisiaj są moje urodziny i mam najlepszy plan na ten dzień. Nie wiem, czy to widzicie, ale właśnie urodzinowo mnie przywitała jaszczura. Nasza łazienka jest na zewnątrz. Jezus, aż się przestraszyłam. Przed chwilą właśnie tutaj zobaczyłam dwie jaszczurki. Tam jest wielki chrabąszcz, jakiś chyba z Egiptu. <laughs> Wszyscy wyszli przywitać mnie w urodziny. Urodziny w dżungli.
It's a yoga time. Kitty! Hello! Yeah! <laughs> Okay. Matko.
Cześć kochani! Pozdrawiam Was z Bali, w co jeszcze trochę nie wierzę, jak to mówię. Są dzisiaj moje urodziny, jak wiecie. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj, więc tak naprawdę dopiero się rozglądamy, poznajemy okolice. Chociaż ja już to miejsce widziałam wiele razy wcześniej w internecie, ponieważ od wielu, wielu lat chciałam bardzo przyjechać na Bali, a od niedawna właśnie tutaj, do Sukhavati Bali, ponieważ jest to miejsce związane mocno z Ajurwedą, jedno zresztą z najsłynniejszych na świecie, to jest spełnienie marzeń. Mam dzisiaj swoją pierwszą konsultację z lekarzem Ajurwedy. Zaczęliśmy już jogą i śniadankiem. I po śniadaniu już mi się udało też wskoczyć do basenu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale rok temu nagrywałam swój filmik urodzinowy z Indii, kiedy byłam na kursie nauczyciela jogi. I wtedy nigdy bym nie pomyślała, że takie rzeczy wydarzą się w tym roku. To znaczy skończyłam studia, założyłam swoją firmę, wydałam swojego pierwszego e-booka i już drugiego też. Dalej przeprowadziłam się do Tajlandii z Pół i ze względu na to, że z Tajlandii jest bliżej na Bali, mogliśmy na moje urodziny tutaj przyjechać. Już się szczypałam wiele razy dzisiaj, ale dalej w to nie wierzę. Co bym chciała Wam powiedzieć z okazji moich urodzin? Chciałam Wam powiedzieć, żebyście się za bardzo nie martwili tym, co będzie, a po prostu robili swoje. Robili to, co czujecie, że jest właściwe. Ja tak zrobiłam, po prostu całkowicie się poświęciłam Just Delicious X, swoim pasjom i temu, w co wierzę, czyli temu, jak ciało, zdrowe ciało łączy się ze zdrowym umysłem. I oczywiście również tematy samoakceptacji, zdrowe odżywianie, joga. No i udało się i jestem dzisiaj na Bali i spełniam to swoje marzenie, więc z okazji moich urodzin życzę Wam również tego samego, spełnienia marzeń.
Dzień dobry.
<laughs> Właśnie dostałam od Pu przepiękną bransoletkę z moim inicjałem J. Te urodziny właśnie różnią się. Oh, maybe it's too loud because of the water.
Ah, doesn't matter. Happy birthday.
Thank you.
Chutney, please. For the curry, this is a mixed vegetable curry. For the rice, this is a basmati rice and chapati, please. Okay, and the small bowl, this is a mung dal.
Mung dal.
Okay, thank you.
Thank you.
Enjoy your lunch.
Thank you.
Jesteśmy już po spotkaniu z lekarzem i teraz Hugh Hefner <laughs> i jego dziewczyna idziemy na nasze masaże dzisiejsze. Lekarz mi powiedział to, czego mogłam się spodziewać, miał rację, a tylko z pulsu wszystko powiedział. Czyli, że za bardzo się stresuję wszystkim, bo stresuję się. No i dał mi dużo rad, więc zalecenia są takie, żebym odpoczywała teraz. No i myślę, że ma w sumie rację lekarz i że chociażby dobra to jest okazja teraz, żebym te kilka dni sobie rzeczywiście dała na wstrzymanie, żebym odpoczęła. Patrzcie, jakie mam ogromne schody do przejścia. To już sam jest wyczyn później wejść po tych schodach, mówię wam, jesteśmy cali <laughs> spoceni później. It's such a workout, no, the stairs.
Totally.
Thank you for epic birthday.
Hello, Kiko.
Kochani, właśnie zrobiliśmy najśmieszniejszą rzecz na <laughs> świecie. Myśleliśmy, że zamawiamy z okazji moich urodzin 4 kawałki ciasta, a oni przywieźli nam 4 <laughs> pudełka ciasta.
Open it, open.
Płakałam, że nie będę mieć ciasta na urodziny, bo nie miałam. Już było po kolacji i szliśmy spać. Mam 4. <laughs> Bo jest najlepszy.
<laughs> 4 ciasta na urodziny. Będziemy jeść to przez cały pobyt. <laughs>
Happy birthday!
Thank you. This is the best birthday ever. <laughs>